Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o rynku kur na miesiąc listopad 2025. Powiem Wam, jak obecnie wygląda ten rynek, ile trzeba zapłacić za kury, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wschód i tak dalej. Także zapraszam do oglądania. Jakbyście mieli jakieś pytanka, to piszcie w komentarzu, postaram się pomóc. Zostawcie łapkę w górze i subskrypcję, żeby pomóc innym osobom też dotrzeć do tego odcinka. Moi drodzy, na ten moment popyt się lekko na kury zatrzymał, to znaczy ludzie trochę przestali kupować i myślę, że w listopadzie i bliżej jeszcze świąt i zimy bardziej przestaną kupować. Zrobiło się chłodno, ludzie nie myślą o nowych hodowlach, ci co chcieli dokupić do stada dokupili, ci co chcieli zacząć hodowlę to już wcześniej zaczęli, a ci co jeszcze nie zaczęli to wstrzymują się do wiosny i na wiosnę zaczynają, z kopyta ruszają, natomiast teraz nie potrzebują właśnie zaczynać takiej hodowli, bo uważają, że jest zimno i kury sobie nie poradzą i mają stuprocentową rację. Ja też chcę powiedzieć, że nie chcę robić żadnej nagonki na to, żebyście tych kur nie kupowali z drugiej strony, bo jeżeli ktoś ma warunki i trochę na kurach się zna, to jak najbardziej może to zrobić, nawet lepiej jest teraz to zrobić, bo tych kur jest mniej, konkurencja jest mniejsza, ceny są lepsze, więc jak najbardziej można to, słuchajcie, teraz zrobić. Na pewno plus jest taki, że kupicie kury za mniej niż kupicie w sezonie, a w przyszłym roku kury na pewno będą kosztowały więcej niż kosztują teraz. To już Wam gwarantuję. Oczywiście były podwyżki, już słuchajcie, można kury nawet kupić 18-tygodniowe za 60 zł, ale zaraz do tego przejdziemy. To, co jest kluczowe, to to, że nowe fermy kur, wylęgarnie kur nie powstają, ale pogłowia i w ogóle kurek, które mamy w hodowlach, na odchowalniach, w kurnikach jest ich bardzo dużo, także tych kur na pewno nie zabraknie. Jak coś my będziemy wysyłać za granicę, także niestety, ale zagranica może się martwić, że tych kur nie ma, gdyby coś się działo, a my te kury mieć na pewno będziemy, bo po prostu tych kur mamy aż nadmiar, wysyłamy i tak jak w przypadku jajek wysyłamy na zachód, gdzie płacą w euro i w dolarach, do nas przyjeżdżają kury z Ukrainy, gdzie tak jak sami wiecie, bo już mówiłem o tym nieraz, koszty nawozu, koszty oprysków i tak dalej są po prostu sporo, czy to w przypadku właśnie warzyw, czy też owoców, tak samo w przypadku kur, zboża są dużo tańsze, pokarm dla tych zwierząt jest dużo tańszy, a jak wiecie, pokarm dla kur to jest główny koszt, który każdy hodowca musi ponieść, żeby te kury odchować. To, co istotne, uważajcie, bo teraz mamy ten ostatni moment, powiedzmy jeszcze koniec października, chociaż teraz niewiele kto o tym myśli, bo skupiamy się na święcie zmarłych, natomiast część z nas już zastanawia się nad tym, czy może jeszcze właśnie to nie jest dobry moment na zakup. Jak najbardziej, słuchajcie, jeżeli ktoś chce, ma taką możliwość, to naprawdę jest ostatni dzwonek. Myślę, że połowa października czy koniec października, kiedy może popada śnieg, chociaż wiecie, jakie teraz te zimy, no to już nie będzie dobry moment na zakup kur i przyjdą przymrozki. Jeżeli chodzi o ceny kur, to najdrożej było w województwie mazowieckim i wielkopolskim, a najtaniej w województwie podkarpackim i pomorskim. Jak to się kształtuje, jeżeli chodzi o ceny? Więc tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny, to Można powiedzieć, że średnio, mówię uśredniam, bo wszędzie to wygląda inaczej, natomiast średnio za kurę taką 18-19 tydzień zapłacimy około 50 zł, może być 45, 48, 53, w zależności jak znajdziemy. Mówię tu o kurach ogólnoużytkowych, czyli rasach typu Rosa, Sussex, Leghorn, czyli takie, jakie najczęściej spotkacie na targach, bazarach albo giełdach, ewentualnie w internecie, jeżeli ktoś się tam ogłasza i kury sprzedaje. Natomiast jeżeli chodzi o kury przed pierwszym jajkiem, powiedzmy tak to nazwijmy, to ceny dochodzą nawet do 60 zł. Oczywiście mówię o tych kurach nieoszukanych, czyli naprawdę, które mają małe grzebienie, są zdrowe, nie mają zgrubień na skokach, mają pełne upierzenie i tak dalej. To za te kury zapłacimy, słuchajcie, około 60 zł. Wygląda to tak, że kupujemy taką kurę, ona ma 21 tydzień, 2 tygodnie na zaklimatyzowanie się i akurat wtedy ta kura zaczyna się u nas nieść. Jest to super, natomiast cena, jaką za to płacimy, te 60 zł, uważam, że jest to bardzo dużo i lepiej jest kupić kurę mimo wszystko obecnie w wieku 18 tygodni, poczekać dłużej na to jajko, ale po prostu tyle nie płacić. Ja rozumiem, że 10 zł to nie jest dużo, ale jeżeli ktoś kupuje tych kur powiedzmy 50 albo 100, to już jest jakaś kwota, dlatego warto się wcześniej nad tym zastanowić. Cały czas ze wschodu te kury do nas przyjeżdżają, jeżeli chodzi o popyt, to on spada, ale trzeba przyznać, że podaż jest na dość dobrym poziomie. Najczęściej kupujemy kury ogólnoużytkowe, słuchajcie, kury nioski typowo. Bardzo mało ludzi już kupuje kury ozdobne, naprawdę rzadko kupuje. Statystycznie to wygląda tak, że na 20 kur, mówię oczywiście o tych małych chowach, czyli do 300 kur, czyli na powiedzmy 20 kur jak kupujemy w Polsce, do takich małych hodowli, to może jedna na 20 to jest kura ozdobna. Także ta statystyka jest naprawdę słaba i ona cały czas, słuchajcie, spada. To nie jest tak, że my te kury kupujemy. Często kupujemy, bo te kury niosą zielone jajka, albo po prostu mi się podobają, a to, że ona się rzadziej niesie, no to trudno. A te kury się naprawdę rzadko niosą, te kurki ozdobne, więc no niestety coś za coś. Większość z nas zastanawia się teraz i kupuje kury po to, żeby mieć jajka, żeby te kury były odporne, żeby wytrzymały. Dlatego skupiamy się na kurach ogólnoużytkowych, a nie na kurach ozdobnych. No i tak to wygląda w Polsce obecnie. Ale nie tylko w Polsce, bo coraz bardziej są popularne takie właśnie małe hodowle kur. Ludzie jak mają nawet jakieś działki, niekoniecznie na wsi, ale nawet pod miastem, to słuchajcie, po 15-20 kurek mają, gdzieś tam na paru metrach trzymają, mają świeże, dobre, smaczne jajka, wiedzą co jedzą, jakość też jest dobra, także jak najbardziej uważam, że jeżeli ktoś tak chce, to popieram, bo przynajmniej nie jesteście zależni, nie musicie iść do marketu i kupować jajek albo kogoś tam szukać, tylko macie swoje, wiecie co te kury jedzą. Nie jest to jakieś trudne, jakąś podstawową wiedzę trzeba mieć, ale naprawdę nie jest to nic trudnego. Wystarczy, słuchajcie, czy poczytać coś, czy obejrzeć nawet moje 2-3 filmy i już wszystko praktycznie to, co potrzebujecie na start, będziecie wiedzieli. Pamiętajcie też, jeżeli chodzi o zakup kur, żeby zwracać uwagę, bo cały czas nie brakuje oszustów i osób, które chcą wam sprzedać kury stare albo kury których no wartość nie jest zbyt dobra, jeżeli chodzi o cenę, bo trzeba powiedzieć wprost, że okej, kupowanie kury za 70 zł jest czymś niefajnym, no bo kto będzie tyle płacił za kurę, ale z drugiej strony kupowanie kury za 30 zł jest praktycznie nierealne w wieku 18 tygodni. Także jeżeli ktoś wam tak mówi, to praktycznie no kłamie albo robi to specjalnie, bo chce się pozbyć jakichś złych, krótko mówiąc, egzemplarzy, bo nakupił i wie, że tego nie sprzeda. Także uważajcie, bo to naprawdę ostatni dzwonek dla tych wszystkich oszustów, żeby teraz wam produkty takie, czy też nie tylko produkty, ale właśnie zwierzęta typu kury szczególnie teraz sprzedawać. Rok się kończy, więc będą też różne wyprzedaże w różnych branżach. Trzeba zwracać naprawdę na to baczną uwagę. Podsumowując, wiecie już, jakie są ceny mniej więcej, wiecie, na co zwracać uwagę, wiecie, co się dzieje ze wschodem, te kury cały czas przyjeżdżają, tu się wcale, słuchajcie, to nie zmieniło. Natomiast my tych kur swoich mamy też bardzo dużo, więc w sumie mogłyby nawet ze wschodu do nas te kury nie przywozić ich, dlatego że u nas i tak tych kur jest dość sporo. No ale tak to wygląda, taką mamy politykę, my tego na razie nie zmienimy. To, co chciałbym powiedzieć na koniec, słuchajcie, to też to, że jeżeli ktoś planuje jakąkolwiek hodowlę, to warto się wcześniej zastanowić, że oprócz tego, czy mam warunki, to też poczytać sobie, bo ja już słyszałem, że są gminy, słuchajcie, gdzie w ogóle nie można kur trzymać. To nie żart, ale naprawdę nie można mieć kur, nie można mieć krowy, nie można mieć świni, nie można mieć kury, dosłownie nawet jednej. No ale no, tak to obecnie wygląda, taki mamy klimat, taki mamy świat. Uważam, że mieć na własną potrzebę jedną krowę czy jedną świnię, my nikomu nie zagrażamy, nawet tym wielkim koncernom zagranicznym, korporacjom i to nic nie zmieni, że my będziemy mieli jedną krowę czy świnię na własne potrzeby. Natomiast no coś w tym musi być, jeżeli ktoś nam nie pozwala tego w danym miejscu trzymać. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.